Czy masz czasem takie wrażenie, że Twoje życie jest po prostu zbyt bezpieczne? Że stoisz na brzegu, patrzysz na ocean swoich marzeń i choć bardzo chcesz wypłynąć, to coś trzyma cię w miejscu? W psychologii to zjawisko nazywamy strefą komfortu. Ja wolę o tym mówić za ciasny brzeg. Miejsce, które doskonale znasz, nic cię nie stresuje, ale też nic nowego nie rośnie. Chodzi o budowanie sprawczości krok po kroku. O system, który pozwoli ci działać pomimo lęku i bez presji. Ja wybieram system pracy 12-tygodniowy, by każdy dzień przybliżał mnie do życia na własnych zasadach. Jeśli czujesz, że Twój brzeg stał się już za ciasny, to przygotowałam coś dla Ciebie specjalnego. W najnowszym newsletterze pełnym mocy pokażę Ci, jak planować bez spiny i jak oswoić opór przed zmianą. Serdecznie Ciebie zapraszam, dołącz do newslettera pełnego mocy.